Na przeważającej powierzchni lasów w Polsce prowadzone są odnowienia sztuczne. Młodziutkie drzewka, wyhodowane od nasiona w szkółkach, po roku dwóch przewożone są do lasu i sadzone. Takie równe rzędy widać na pierwszy rzut oka. Odnowienie sztuczne wydaje się przez to bardziej uporządkowane. Tymczasem odnowień naturalnych, czyli takich, za które głównie odpowiada natura, patrząc okiem laika w pierwszej chwili właściwie nie widać. Większość z nas, będąc w lesie, widzi, że coś tam wprawdzie rośnie, za płotem albo na swobodzie, ale żeby to od razu jakieś drzewa. Odnowienia naturalne, najstarsza znana na ziemi forma powoływania do życia nowych pokoleń drzew. W ostatnich latach w Polsce następuje powrót do odnowień czynionych w zgodzie z naturą. Wszędzie tam, gdzie istnieją ku temu warunki, coraz więcej leśników zdaje się na przyrodę.
Stosujemy taką metodę, że każda powierzchnia, która jest wycinana, musi być po pewnym okresie odnowiona. Przez wiele lat było to głównie odnowienia sztuczne. Od kilku ładnych lat zdecydowanie preferujemy odnowienia naturalne tych gatunków, które preferujemy. Sosna, świerk, dąb. I tak prowadzimy cięcia, żeby maksymalnie wykorzystać możliwości siedliska i odnowienia te naturalne. Na pozostałej powierzchni, gdzie nie ma tych odnowień naturalnych, uzupełniamy sztucznie gatunkami, które są nam potrzebne.
Uważam, że z czasem będziemy wykorzystywać coraz więcej tych odnowień naturalnych, coraz więcej będziemy tych powierzchni pod odnowienia przeznaczać. Ten proces będzie ciągły i on musi trwać. To nie jest rok, czy dwa, czy trzy. Będzie to wzrastać. Zresztą polityka w ogóle państwa naszego jest taka, abyśmy jak najwięcej wykorzystywali tego, co natura nam podsuwa.
Myli się jednak ktoś, kto sądzi, że skoro odnawiamy las naturalnie, to wszystko samo się zrobi. Pewnym paradoksem tej metody jest to, że trzeba się do niej znacznie bardziej przyłożyć.
Cały proces odnowień naturalnych wymaga od samego początku pracy leśników, bo te powierzchnie, które są, czy będą przeznaczone pod odnowienie naturalne, muszą być wybrane. Trzeba te wszystkie elementy monitorować, od urodzaju nasion, poprzez ilość opadów, poprzez termin przygotowania gleby. Na każdym z tych etapów jest to oceniane. Każde z tych odnowień jest kilka razy w roku monitorowane, oceniane, czyli jak jest ilość sztuk, jak jest zdrowotność. W związku z tym no, cały czas wymaga to większej pracy niż przy odnowieniu sztucznym.
Odnowienia naturalne wymagają współpracy leśników z siłami natury.
Choćby przygotowanie leśnej gleby. Wszystko po to, by nasiona, które we właściwym czasie spadną z nasienników, bez trudu wykiełkowały w zaoranym gruncie i dalej, już jako siewki, miały tak zwany lepszy start w trwającej całe życie wspinaczce po światło i przestrzeń.
Orzemy po to, żeby zapewnić spadającym nasionom dobry kontakt z ziemią. Wtedy nasiono leży na ziemi, pobiera wodę i kiełkuje. I jeżeli skończy się podsiąkanie, a na niezaoranej glebie tak jest, nasiono wykiełkuje nawet po deszczu, ale nie dostanie się do zasobów wody, sieweczka bardzo szybko na słońcu obumrze. Chodzi przede wszystkim nie o to, żeby to ładnie wyglądało, tylko żeby to ładnie rosło. Dla mnie największą satysfakcją nie jest to, jakie deski się wyprodukuje z drewna, które pozyska się w lesie, którym zarządzam, ale to, co wyrośnie, co zostanie po mnie. To nie sztuka cieszyć się z tego, że się zrobiło według linijki, według centymetra. Chyba w zgodzie z naturą jest jednak lepiej.
Wielu zwolenników odnowień sztucznych jest zdania, że uzyskana w ten sposób hodowla ma po prostu większą szansę na przeżycie, gdyż sadzonki umieszcza się w leśnej glebie, gdy mają już co najmniej rok życia za sobą. Statystyka odnowień naturalnych zdaje się zaprzeczać takim twierdzeniom. Mało tego, trudno jest potem dostrzec różnice w jakości drewna z odnowień sztucznych i naturalnych.
Jeżeli mówimy o tym, że hodujemy z odnowień sztucznych z dziesięciu tysięcy sosny trzysta pięćset docelowo w wieku stu czterdziestu lat, to jest z czego wybierać. Natomiast jeżeli mówimy o odnowieniu naturalnym, kiedy ten wybór jest z pięćdziesięciu tysięcy, to jeszcze większa jest możliwość wyboru tych najlepszych. Nie wiem, żeby były jakiekolwiek różnice w tym momencie.
Na terenie Nadleśnictwa Nowe Ramuki istnieją wyśmienite warunki do odnowień sosny. Tym bardziej leśnicy dokładają starań, by oprócz dominującego gatunku pojawiły się również takie, których naturalny obsiew jest utrudniony lub wręcz niemożliwy. Jest to zgodne z zasadą wielogatunkowości lasu. Dzięki tej zasadzie można uniknąć na przykład dotkliwych strat drzewostanu wskutek chorób lub ataku szkodników.
Nie samą sosną człowiek żyje, dlatego przy tych odnowieniach naturalnych sosnowych, nawet tam, gdzie jest tego bardzo dużo, staramy się wprowadzać te gatunki, które się naturalnie nie odnowiły. Tu mamy przykład modrzewia, wprowadziliśmy dęba, wprowadziliśmy świerka, a wprowadziliśmy też fragment lipy i klonu. Zaczęło się od tego, że powierzchnia została przeznaczona pod obsiew sosnowy, sosna się obsiała na całej powierzchni, całkiem nieźle, kilkadziesiąt tysięcy tutaj było. W pierwszych latach, w tych fragmentach, gdzie tej sosny było mniej, albo gdzie ziemia była bardziej bogata, bardziej żyzna, wprowadziliśmy te gatunki, które tu naturalnie nie można było otrzymać, albo żeśmy nie otrzymali.
Naturalne czy sztuczne odnowienia lasu to spore powierzchnie, na których rosną soczyste, młode drzewka. Z oczywistych względów stanowią one łakomy kąsek dla roślinożernej zwierzyny.
Rośliny wymagają więc ochrony. Można umieszczać na nich pakuły lniane odstraszające zwierzęta, można stosować repelenty chemiczne, wreszcie grodzić.
W przypadku dość dużego zagęszczenia zwierzyny płowej, a całe Nowe Ramuki są ośrodkiem hodowli zwierzyny, to niestety grodzenia, coś co szpeci las, to jedyna skuteczna i w rozliczeniu ogólnym chyba najtańsza metoda ochrony lasu przed szkodami powodowanymi przez zwierzynę płową. My te ogrodzenia trzymamy dość krótko, bo tylko do tak zwanego zwarcia siedem osiem lat i rozgradzamy po to, żeby udostępnić te powierzchnie właśnie dla zwierzyny jako miejsce, gdzie ona może bytować i może się schronić.
Częsty widok w lesie to ogrodzone powierzchnie, na których z dala widać niewiele lub nic. Niech nikogo jednak nie zwiedzie pozorny leśny pustostan.
Jest takie powiedzenie, że leśniczy wchodzi do lasu ze spuszczoną głową. Póki się nie pochylimy nad tym i nie przepatrzymy tej powierzchni dość dokładnie, nic nie zauważymy. Wchodząc na taką powierzchnię, zakładając powierzchnie jednoarowe, wychodzą nam całkiem ładne liczby, całkiem ładne odnowienie i wbrew pozorom mamy co grodzić.
Kiedy las sposobi się do nadejścia nocy, w przedwieczornej porze przez krótki czas wszystko cichnie. Według mądrych podań sprzed wieków, wtedy las właśnie rośnie najszybciej. Nie lubi jednak, gdy mu w tym przeszkadzać. Być może dlatego ramuk znaczy spokój.